I siemaneczko, witam bardzo serdecznie w kolejnym filmie, w kolejnym etapie montażu rękawicy Thanosa. Słuchajcie, pamiętacie te takie rąby kwadraty? To w dzisiejszym egzemplarzu jest chyba ostatni ten rąb kwadrat. Mam nadzieję, że coś z tego złożymy. Egzemplarz numer 44. Bierzemy sobie egzemplarz 44 i do dzieła. Jeśli chodzi o śrubki, to chyba nie będę, słuchajcie, ich wyjmował na ten moment. Zobaczcie, ile ich jest w jednej paczce. A ja natomiast mam jeszcze dużo z poprzednich egzemplarzy, aż wam pokażę. Tutaj są wszystkie śrubki z poprzednich egzemplarzy, więc chyba nie będę otwierał na razie tej paki. A jak jest tyle śrubek, to zapowiada się sporo kręcenia, więc na razie to odsunę. Ten element mogę też na razie odłożyć. To odłóżmy na bok i przejdźmy do dzisiejszej gazetki. Skoro przejrzeliśmy, to przejdźmy do niej. Jeśli chodzi o dzisiejszy ten drobny element, będzie potrzebna rękawica. Ten element będzie nakładany zapewne tutaj. I trzeba go dokręcić za pomocą dwóch czarnych śrubek od dołu. Czyli dokręcamy to tutaj i tutaj. No i jeśli chodzi o rękawicę, to jest ona zmontowana na dzisiaj. Odłóżmy ją w takim razie. Przejdźmy do tych elementów czarnych, bo z nimi będzie trochę zabawy, już to czuję. No jak widać, trochę zajmą miejsca, da się to odsunąć. Może trochę zmienię kąt padania kamery. Szerzej nie złapię niestety. Dobrze, ale jak to trzeba złożyć? Czyli te płaskie elementy na razie na bok. Bierzemy te. Dopasowujemy ze sobą. I jeszcze ten. Aj, to nie takie proste. Zobaczcie, bo to trzeba tak zwinąć się. Czyli tak, to tu. I to chyba tak. No słuchajcie, jakoś się udało. I teraz trzeba to poskręcać w tych miejscach tymi srebrnymi śrubami.
Wow, to szybkie cięcie. I wracamy po szybkim cięciu. Element jest skręcony, zmontowany, strasznie wypalcowany też przy okazji. Dobrze, jeśli on jest skręcony, jest bardzo dobrze skręcony, sztywny, to w kolejnym etapie bierzemy te płaskie płyty i wkładamy je tutaj. Tylko którą stroną? Chyba nie tą, tylko tym razem tą będzie. O, chyba nawet to pasuje. Znaczy musi pasować. Którędy to trzeba układać? To tak na tym? Chyba w ten sposób. No, w ten sposób trzeba. Jedna, druga i trzecia. I teraz trzeba to dokręcić śrubami. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta. <laughs> A mnie ręka boli od kręcenia. Dobra, szybkie cięcie. No i mamy element zmontowany i przyznam, że no jest bardzo stabilny, jest dobrej jakości i podoba mi się to, jak jest wykonany, że te umocowania od dołu naprawdę dodały takiego efektu, że czuć, że to jest stabilne. A jeśli chodzi o dzisiejszy montaż, to jest on zakończony. I jeśli chodzi o dzisiejszy montaż, był trochę dłuższy niż zazwyczaj to się montuje. Ogólnie błędem było założenie białej bluzy, bo tutaj mam taką krechę teraz. Dlatego no trochę mnie zabarwiło, jak to utrzymałem i wiecie, dokręcałem. No to jest jedyny minus. A jeśli chodzi o podstawę, to widać, że ona nie jest zakończona, bo ma tutaj jeszcze taki okrąg w środku, gdzie coś będziemy montować. A co? Przekonamy się na pewno w przyszłych egzemplarzach. A na dziś to będzie wszystko. Dzięki za oglądanie. Siemaneczko i do następnego.